Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Panie koronczarki z województwa podkarpackiego już po raz szósty miały okazję zaprezentować swoje koronkowe klejnoty na Wojewódzkim Konkursie Twórczości Rękodzielniczej Krasne dwa tysiące dwadzieścia dwa. Z naszej gminy Oleszyce udział wzięło sześć pań, a trzy zostały laureatkami konkursu. Biorąc pod uwagę fakt, iż w tym roku na konkurs wpłynęło ponad sto pięćdziesiąt prac, jest to bardzo duży sukces.
Witam Państwa serdecznie w Muzeum Etnograficznym w Rzeszowie. Jesteśmy oddziałem Muzeum Okręgowego i od początku w zasadzie, od pierwszej edycji konkursu na najpiękniejszą koronkę, sześć lat temu, tak, Piękno Zaklęte w, kor- w koronce, jesteśmy partnerem, organizatora, współorganizatorem, tak, z konkursu, no, którym w zasadzie odbywał się do tej pory, w zasadzie cały czas w, w GOK-u, w, w Domu Kultury w Krasnem.
Od pierwszego, czyli sześć lat temu. Współorganizatorem, tak. U nas w Domu Kultury, tak.
I w tym roku też tak było, ale postanowiliśmy tutaj właśnie z panem dyrektorem, ustaliliśmy, że będzie u nas w muzeum, a dla podkreślenia jakiejś naszej współpracy. No i przy okazji też miło mi Państwa tutaj u nas powitać. Korzystając z okazji, witam naszego pana dyrektora muzeum, pana Krzysztofa Szele, naszego w zasadzie dyrektora Domu Kultury w Krasnem, Ireneusza Śpiewlę. I witam panią w zasadzie y, najważniejszą osobę tego, tego przedsięwzięcia, panią Lidzię Hajduk, która jest inicjatorką, no oczywiście inicjatorką konkursu.
Spiritus movens tej imprezy, tak oczywiście.
To z jej, tak.
I prowadzi u nas pracownię właśnie rękodzieła artystycznego zwaną Gałganiarnią.
Gałganiary, tak. Właśnie dzięki właśnie pani inicjatywie pani Lidzi mamy okazję właśnie y, y, no, oglądać Państwa prace, których rokrocznie przybywa i w tym roku to rzeczywiście było ich bardzo, bardzo dużo.
No i to jest niewątpliwie ogromny sukces tego, tego konkursu. Ja jeszcze, y, mam nadzieję, będę miała okazję do Państwa parę słów skierować, ale oddam głos. Y, tak?
Ja przerwę tylko, bo jest jeszcze on, wśród nas pani Joanna Nieroda, która jest przedstawicielem Starostwa Powiatowego w Rzeszowie.
Przepraszam.
Konkurs od kilku lat.
Zapraszamy. Tak, miała pani wyjść na rozdanie, jak robisz w Lipcach, a już zapraszamy. Nie, dobra, później, dobrze.
Konkurs od kilku lat jest dofinansowany właśnie przez Starostwo Powiatowe w Rzeszowie, za co też bardzo serdecznie dziękujemy.
To się siedzi, to się siedzi. Tak jest. No i pod patronatem też naszego wójta, pana Wilhelma Woźniaka, wójta gminy Krasne, który niestety zadzwonił do mnie, że nie może przyjechać. I pani Monika Wolańska z Uniwersytetu Ludowego w Woli Sękowej też niestety nie mogła do nas przyjechać.
Ona była w Żywicach.
Ona była w
Tak.
Z jury jestem na razie tylko jedna.
Żywicach, tak.
Ja poproszę pana dyrektora o kilka, kilka słów.
Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie w naszym oddziale Muzeum Etnograficznego. Wiele akcji, które podejmowane jest przez nasz oddział, no, jak Państwo widzicie, kultywujemy różne tradycje związane z starym rzemiosłem. Koronkarstwo, jakby powiedzieć, dla Państwa osób starszych może nie odeszło do lamusa, natomiast wśród młodzieży, nie wiem, czy Państwa wnuki, dzieci kultywują tego typu tradycje, natomiast my staramy się, aby przywrócić dawnym rzemiosłom, dawnym różnym dziełom no, znaczenie dnia dzisiejszego. Z dzieciństwa jeszcze z lat siedemdziesiątych, bo już taki jestem stary, że jeszcze pamiętam lata siedemdziesiąte, pamiętam, że były tak zwane zajęcia techniczne, zajęcia praktyczno-techniczne, gdzie chłopcy uczyli się różnych rzeczy fizycznych, czyli robienia karmników, dziewczyny z kolei, ale mieliśmy takie zajęcia, gdzie uczono nas jako chłopców pracy szydełkiem. I powiem tak, że dla niektórych chłopaków to było tak trudne, takie wyzywające, że oni wszystko by zrobili, żeby ktokolwiek cokolwiek zrobił. No akurat ja miałem, że tak powiem, z górki, bo ojciec był krawcem, a starszego miałem brata, który doskonale potrafił robić takie na, na szydełku. Potrafił robić szale, czyli inne, nie, nie mieliśmy problemu z igłą, z nićmi, z uszyciem i tak dalej. Więc po dzień dzisiejszy, nawet jak w wojsku byłem, to musiałem kolegów obszywać, sam musiałem, mało tego, guziki szyć, powiedzmy, na, na stempelce, to tylko tyle co do chwalenia. Dzisiaj, kiedy pytam moich synków, którzy tam w latach siedemdziesiątych, w dziewięćdziesiątych już uczyli się w szkole podstawowej, co robicie na zajęciach technicznych? Telewizor, komputer robią. Pytanie, a po co im ten telewizor? A to proste rzeczy, czyli karmnik, żeby zrobić dla zwierząt, deskę przyciąć, żeby wiedzieli, jaki jest śruba, jaki jest klucz, bo teraz mamy problem z nowymi pracownikami, kiedy stary pracownik mówi, podaj mi trzynastkę. Jeżeli nie pisze trzynastka, pracownik nie poda.
Tak? Jeżeli nie pisze piętnastka, nie wie. Musi dopiero przykładać jeden raz, drugi raz, no owszem, odkręci, tak? Ale kiedyś była ta sztuka taka od małego, czyli rodzic czy dziadkowie wprowadzali wnuków, dzieci swoje w różne prace. I kiedyś w muzeum tym głównym mamy oddział sztuki, gdzie takie koronki i właśnie na wykonane różnymi technikami. Akurat byłem przy spisie, gdzie podziwiałem tę technikę klockową, czyli Państwa, jeżeli wiecie, więc kiedyś no, damy dworu miały czas, nie było telewizji, nie było smartfonów, yy, grał instrument gdzieś tam we dworze, ale nie tylko we dworze, bo i w domach potrafiły panie to robić. Było to bardzo pracochłonne, kosztowne, ale jakie znakomite. I dzisiaj my takie mamy zbiory właśnie w dziale sztuki. No, jakby to powiedział, ludzie prości, czyli idąc w dół, no nie posiadali takich zdolności czy umiejętności, bo to trzeba było też się wykształcić. Więc przy pomocy różnych urządzeń, czy na drutach, czy na szydełku też wykonali. Dobrze, że takie są organizowane właśnie w domach kultury z różnych gmin, ośrodkach, tego typu konkursy. My też patronujemy tak zwanym zawodom zaginionym. W Kolbuszowej muzeum też to kultywuje, bo niektóre zawody już wyginęły, ale starsi jeszcze pamiętają. Także dziękuję Państwu, że w ogóle Państwo tym się zajmujecie, kultywujecie tego typu działania. Gratuluję wszystkim nagrodzonym już z góry, które otrzymają te nagrody. Jako że bardzo dużo płynęło prac, to znaczy, że jednak ta materia nie umiera, bo nie tylko jest w systemie szydełka, ale również w innych technikach. Mam licznych znajomych, gdzie już będąc na emeryturze, ponoć, że to ich wycisza, nawet takiego mam w rodzinie pana, który wyszywa, ale na kanwie ma gotowe obrazy, więc pytam się, czy on to tak może i spokojnie mówi, będziesz taki stary jak ja, to będziesz tak sobie wykonywał. No więc na razie jesteśmy w młodzieńczym wieku, gdzie pędzimy, gonimy za czymś, za pieniędzmi, za sławą, tak? A nie ma tego czasu, żeby usiąść, wyciszyć się, wytonować i tego typu rzeczy. Nawet zwykłą taką makatkę zrobić, prawda, do koszyczka na Wielkanoc, tak? Na stół, więc to są takie problemy. Także jeszcze raz Państwu dziękuję za przybycie, za udział w konkursie. Wszystkim nagrodzonym jeszcze raz gratuluję i proszę pamiętać, że Muzeum Etnograficzne jako oddział Muzeum Okręgowe w Rzeszowie będzie patronował tego typu wydarzeniom w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. Ja tytułem uzupełnienia chciałabym tylko dodać, że rzeczywiście te koronki cieszą się wielkim zainteresowaniem i dlatego też, ponieważ tak jak tutaj pan dyrektor wspomniał, ginące rzemiosła, którym również my tutaj zajmujemy się, też staramy się jakoś to no, podtrzymywać pewne tradycje, upowszechniać. Stąd też ta dzisiaj, dzisiejsza Państwa obecność w naszym muzeum. Koronka klockowa, o której wspomniał pan dyrektor, oczywiście piękna, szlachetna technika, która też związana jest z naszym regionem, bo w nieodległej Kańczudze w końcówce wieku dziewiętnastego powstała inicjatywa dzięki baronowej, nie pamiętam nazwiska w tej chwili, Czechowiczowej. Tak, tam, że tak powiem, upowszechniła się ta, ta koronka, a techniki wykonawczej uczyła w zasadzie proste dziewczyny, także tutaj one miały możliwość zarobkowania. I tak jak wspomniał pan dyrektor, oczywiście koronka klockowa to nie tylko, to, to, to przede wszystkim no, popyt znajdowały, znajdowała wśród wyższych warstw, nawet na dworze wiedeńskim była bardzo poszukiwana i ceniona. Stąd też no, przez jakiś czas troszeczkę za, za, zaniknęła technika, w tej chwili na nowo się odradza i od kilku lat tą pracę w tej, w tej technice też są właściwie tutaj właśnie, na konkur- właśnie dzięki konkursowi w Krasnem się pojawiają. W tym roku również. Yy, oczywiście to tak tylko takie, no, taka mała dygresja, natomiast yy, jako jury, na co chcieliśmy zwrócić uwagę, tak króciutko Państwu powiem, tytułem no, gdyby, no, samej oceny tych, tych, tych prac. Prac wpłynęło sto pięćdziesiąt trzy, chyba najwięcej, prawda, z dotychczasowych konkursów. Była to rzeczywiście niewątpliwie bardzo duża liczba, zresztą to Państwo widzieli na tym, bo to było rozłożone na podłodze, bo nie mieliśmy za bardzo możliwości inaczej to wyeksponować, więc no długo, długo nam zajęło czasu, zanim żeśmy wyłonili. I staraliśmy się najlepsze i tak jak kiedyś tutaj podczas podsumowania wspomniała pani Monika Wolańska, czyli druga jurorka, nie sugerować się własnym, od, od, własnymi sugestiami, upodobaniami, tylko po prostu braliśmy pod uwagę przede wszystkim Zgodność z tradycją, ale również dobór nici. Przede wszystkim szukaliśmy i poszukiwaliśmy i staraliśmy się docenić prace, które miały na celu reinterpretację, czy też szukanie przestrzeni dla tradycyjnych koronek we współczesności, czyli tutaj mamy między innymi te, te chustki, które są tego, powiedzmy tego, no, jakby odpowiedzią na ten, na ten element oceny, kryterium oceniania. To te, ten, ten, ten sposób w zasadzie zastosowania koronki, czyli taki sposób taki bardzo użytkowy, jest bardzo, bardzo cenny, dlatego że on jest upowszechniany i wchodzi po prostu w obieg. To nie jest tylko, tylko po prostu martwa materia, że umiemy wykonać słupki, bo to jest rzeczywiście bardzo pracochłonne, ale to jest po prostu wchodzenie, wprowadzanie w obieg no, elementów dziedzictwa, tradycji i upowszechnianie, a to jest też naszym celem i, i domów kultury, które właśnie organizują tego typu y, inicjatywy. Konkurs odbywał się w dwóch kategoriach, koronka szydełkowa i nieszydełkowa. Ta koronka szydełkowa zdecydowanie zdominowała ym, ym, tą drugą, alternatywną, nazwijmy to, część. Tutaj ta, w tej kategorii koronka nie, nieszydełkowa zostały nagrodzone tylko cztery prace, natomiast pozostałe, tu są trzy i te dwa na ciemnym tle klockowe koronki, to są właśnie w tej, z tej drugiej kategorii, natomiast pozostałe to jest koronka szydełkowa. To przede wszystkim wzory tradycyjne, to, to nam naj, najbardziej leżało na sercu, żeby, żeby też one się pojawiały i rzeczywiście w tych serwetach, które <laughs> najczęściej to gdzieś tam z tym koszykiem wielkanocnym się nam gdzieś tam przewijała w pamięci, przynajmniej mnie, niektóre motywy, to, to, to tak pamiętam, że u mojej prababci, która no w tej chwili już by miała chyba ze, ze sto dwadzieścia lat, no to ona miała takie, takie właśnie też, też te wzory, które Państwo tutaj no, stosowali, stosowały, bo, bo w tej chwili nie było, w tym roku nie było ani jednego pana. W zeszłym roku jeden, jeden, jeden pan był.
Dwóch było, jednym,
Dwóch.
Dwóch, dwóch panów, tak, jeden do,
tak, bo jedno dziecko, tak, chłopczyk
Jeden
tak, tak.
i mężczyzna.
chłopak i...
Właśnie, w tym roku nie było panów, były same panie, ale za to była też, była też no, dziewczynka, która dostała nagrodę. Piękna praca, bo prawdę mówiąc nagrodziliśmy tą pracę. To jest ta kolorowa Serwetka, tak, w, w dolnej części środkowa, środkowa plansza. To jest koronka, która została, serwetka, która została nagrodzona i dopiero po otrzymaniu nagrody zwróciłyśmy uwagę, że jest to praca dziecięca, osoby małoletniej, piękna, precyzyjnie wykonana i w zasadzie niczym nie ustępuje pracom osób no, dorosłych, które już posiadają warsztat i, no, i pewien stopień zaawansowania. Jest to koronka Aleksandry ba Baran, Baran, dobrze pamiętam? Tak?
Tak, tak, Jodłowa.
Z Jodłowej. Ta druga również, tylko tam już uciekło mi nazwisko, proszę, proszę mi wybaczyć, ale, ale to no, tych nagród troszeczkę było. Zapamiętałam tą, tą dziewczynkę, bo rzeczywiście to, to było
Czy to była jedyna praca
To była
jedyna
dziecięca też?
jedyna praca dziecka, tak.
praca, no ale y, chodzi mi o to, że nagrodziliśmy ją nie patrząc na to, że jest to praca dziecięca, więc to też świadczy o pewnym poziomie.
Tak.
Y, no tym, tym większe składamy gratulacje. I co jeszcze najciekawsze, chciałam też zwrócić uwagę, tak reasumując szybciutko to, co się działo podczas tego naszego, tych obrad, tak, jury, że pojawiły się takie dwa, może nie chciałabym tego nazwać ośrodkami, ale jednak tak, tak coś, ośrodki jednak, tak.
Są takie ośrodki na mapie, tak.
Jest to właśnie Jodłowa, bo tam z Jodłowej wpłynęło kilka prac, bardzo
Dużo prac.
I rok temu też było dużo, tak.
też było kilka prac, to właśnie zapamiętałam i to mi się wróciło, rzuciło w oczy, czyli Jodłowa słynie nie tylko z pięknych głosów, bo tam świetna kapela funkcjonuje. Mam, znam też osobiście kolegę, który jest też pięknym, te, wspaniałym tenorem, więc Jodłowa, która nie tylko śpiewa, ale również haftuje. Znaczy nie haftuje, tylko robi dzierga na siodełku. No i ta praca tej, tej, tej młodocianej dziewczynki to jest rzeczywiście nie, fantastyczna sprawa. I drugi taki, taki ośrodek to Oleszyce. Też wpłynęło bardzo dużo prac i też zostały nagrodzone. Tutaj wybraliśmy do, do nagrody. No cóż, chyba oddaję tak.
Jeszcze, może ja powiem, że jeszcze Jasienica Rosielna, dużo prac, także też dużo uczestników z Wiśniowej w tym roku też było więcej niż dwie prace. Z Tryńczy po raz pierwszy, tak.
I to nowe, bo Jasienica Rosielna nowa po raz pierwszy Oleszyce i Jodłowa już drugi, trzeci raz, także
Z Ośrodka Kultury Stryńczy też, dlatego też się cieszymy, że pan dyrektor gdzieś tam się schował z Ośrodka Kultury Stryńczy, że przyjechał na, na finał. Ale w tym roku też wpłynęły prace indywidualnie, czyli takie, które nie były sygnowane żadnym ośrodkiem kultury.
tak, zgłoszenia prywatne, tak, to też bardzo.
To też jest bardzo miłe, że, że ktoś ma siłę, odwagę dać porównać się na tle innych prac.
Ja, żeby nie przedłużać, oddaję głos dyrektorowi Domu Kultury w, Kro- w Krasnem i prosimy o czytanie.
Ja nie będę przedłużał. To już, to już panią Annę Chypiak z Oleszyc. Tak, można Proszę, ręce. Nie? To jedziemy od tej strony, tu gratulujemy, tak, my tylko Romsia, Romsia, tak, gratulujemy, a tam te samochody, jachty i inne rzeczy.
Dziękuję bardzo.
To jest według książek książka tworzy. Dziękujemy bardzo. Yy, pani Maria Koral, też Oleszyce. Koral, pani Maria. Mario, gratulujemy serdecznie. Gratulujemy serdecznie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję i gratuluję, proszę.
To jeszcze prosimy pani Józefa Dobosz z Borchowa. Też, też własna robota, prawda? Wreszcie się pani uśmiechnęła, bo tak patrzę, pani taka... Mm.
Gratulacje.
Ale jest wreszcie uśmiech. Teraz trzeba zrobić uśmiech numer trzy, a nie numer dwa. No to to by było na tyle, jak to mówią. Tak? I teraz odczytam końcówkę. Organizatorzy i jury składają serdeczne podziękowania twórcom, a raczej twórczyniom, za pełną zaangażowania pracę artystyczną i gratuluję wybitnych osiągnięć artystom, instytucjom patronującym za wspieranie dziedzictwa koronczarskiego regionu oraz instytucjom wspierającym konkurs. Dziękujemy bardzo, brawa dla Państwa.